Skąd we mnie to uczucie samotności?
Hmm?
Mam rodzinę, znajomych, ale nadal często czuję się samotnie. Dlaczego tak jest?
Mogę Ci podać dwa bardzo częste powody.
Świetnie.
Pierwszy to ciągłe odwracanie uwagi od uczuć i emocji. Ciągła ucieczka od tego, co się w tobie dzieje.
No tak, dlatego ludzie ciągle coś oglądają, przeglądają, jedzą, piją.
Tak, dopóki uciekasz od tego, co czujesz, nie chcesz poczuć emocji takich, jakimi są, wytwarzasz psychiczny opór.
To wyjaśnia, dlaczego się czuję taka spięta, to przez ten opór wewnętrzny.
Tak, i druga rzecz, porównywanie się. Czego mam więcej od tej osoby, czego mam mniej od tamtej. Bardziej powszechne, niż może Ci się wydawać i ma bardzo dużo wspólnego z uczuciem samotności.
A możesz wytłumaczyć dlaczego?
Postrzegając ludzi jako lepszych albo gorszych, tworzysz psychiczne bariery. Ludzie to wyczuwają i nie czują się dobrze w Twoim towarzystwie. Wiedzą, że się porównujesz.
Ma to sens.
Niezależnie czy czujesz się od nich gorsza lub lepsza, żadne z tych uczuć nie jest dla nich komfortowe.
I przez to nie jesteśmy w stanie nawiązać głębszej relacji, jak przyjaźń czy